Porozmawiajmy sobie o ruchach wykorzystywanych w makijażu permanentnym. Wczoraj dodałam rolkę na temat live'a, którego zaplanowałam na przyszły poniedziałek i dostałam taki oto komentarz. Słuchajcie, nie ma czegoś takiego dla mnie, jak przestarzały ruch w makijażu permanentnym, że już się tak nie pracuje. Nie ma czegoś takiego, ponieważ jeśli coś przynosi dobre efekty, dobre wygojenia, to dlaczego mamy to zmieniać? Ja nie pokazałam mojej techniki pracy. To był pokazany tak naprawdę jeden ruch z wielu ruchów, których uczę Was na moich szkoleniach, ponieważ ja na masterclassach i na szkoleniach średnio zaawansowanych nie uczę Was pracować schematem. Owszem, macie w skrypcie szkoleniowym pokazany schemat pigmentacji, natomiast ja uczę Was pracować świadomie, czyli pokazuję Wam wszystkie możliwe ruchy i dopasowywuję je do Waszej ręki. Domyślam się, że osoba, która napisała ten komentarz, dopiero zaczyna z makijażem permanentnym i bardzo możliwe, że po prostu usłyszała coś takiego na szkoleniu od osoby, która nie pracuje tym ruchem. Jeżeli coś działa, to jest dobre. Jeżeli są wygojenia, naprawdę nie ma sensu zmieniać na siłę co szkolenie swojej techniki pigmentacji, bo nie jesteśmy w stanie tak naprawdę wymyślić już niczego nowego. Myślę, że już wszystko zostało wymyślone, no chyba że za chwilę zaczniemy pigmentować prawą i lewą ręką na zmianę. Słuchajcie, jeszcze tego nie było, może ktoś jest na to gotowy i chciałby się wybrać na takie szkolenie. No ale dajcie mi znać w komentarzu, co myślicie na ten temat, czy zgadzacie się z tą panią i co? Mam nadzieję, że do zobaczenia na live'ie w poniedziałek. Oczywiście tam nie pokazuję tego, co pokazuję na szkoleniu, ale fajnie jest spotkać się czasami w miłym gronie, podyskutować na temat makijażu permanentnego i przy okazji porobić coś razem na skórkach.